Siema, siema, jak widzicie, mamy skina świąteczny Mikołaj do Dynamike'a. Kupiłem sobie parę skinów świątecznych. Hmm, zaraz wam pokażę jakich. Dobra. Kurde. Dobra. Co? Ten skin jest fajny. No to bardzo fajny. Po prostu fajny jest. Taki family friendly. Nie no, żart. To jest świąteczny skin. Ja mam prawie całe święta wykupione. Zaraz wam pokażę. Mm. Mam skina do Poco. Fajny bardzo. Zresztą. Yy, do Nity nie kupowałem, mam tylko ten. Ale uwaga. Mam do Penny. Tak. Mam do Penny. Ja się z tego powodu bardzo cieszę. Mam prawie całe święta wykupione. Brawl Stars. Fajne skiny mam świąteczne. One są nielimitowane. Znaczy są limitowane, bo tylko teraz je można kupić. Dopiero w następne święta pewnie będą kolejne. Taki jubileuszowy odcinek. Bardzo wam życzę wesołych świąt. No. Dobra. No. Tutaj świąteczne były do ładowania, bo dzisiaj jest, jest Wigilia, to ja to nagrywam o dziewiętnastej czterdzieści siedem. Już był u mnie Mikołaj i właśnie dał mi kartę pięćdziesiąt złotych Google Play, bo była i no i tutaj sobie doładowałem sto siedemdziesiąt gemów, no i kupiłem skiny. No i wygraliśmy giereczkę.
Sobie tutaj otworzę skrzynkę. Zobaczcie, prawie cały świąteczny sklep wykupiłem, widzicie? Tylko trzy przebrania mi zostały. Kapitan Karl, Colt Korsarz i Czerwona Semita. No. Teraz sobie zagramy Piratem Poką. Może kogoś zaprosimy? Chwila. Zagramy sobie solo showdown jednak, bo nikt nie chciał przyjąć zaproszeń. Piękny po prostu jest ten skin. Wow, rewelacja. Pirat Poco jest chyba najlepszym skinem jak na razie dla mnie. Najpiękniejszym. Wow, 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 wow. Kurde, kurde. Nope, nope, nope. Dobra. Głowę pewnie zaraz wypuści. Hmm. Głowę puścił. Ale nie poleciała gdzieś indziej głowa, dobra. Korzystam. <laughs> Dobra, soczek mam. Dobra. Pyk. Lecimy. O, kolejny soczek. Pyk. No i wygrane. Te świąteczne skiny przynoszą chyba mega szczęście jakoś. Te świąteczne skiny. Na serio. Bez kitu. Teraz zagramy sobie jeszcze raz może mm, Dynamike'iem na tym świątecznym skinku. Bo coś nie wyszło. Dobra. Zagram sobie duo nim. A, Pirate Poco. Też sobie nagrał odcinek mm, Tap Gameplay. Tak w ogóle. Pyk. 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 Pyk.
Ja jak już miałam te doładowane gemy, to po co mi było kupywać na przykład mm, na przykład takiego Colta jednego i więcej już nic nie kupić, a lepiej to się chyba raczej lepiej tak tyle skinów kupić sobie. Taki Święty Mikołaj, Pirat Poco, no i jeszcze oczywiście pomocnica Penny. Ja sobie jeszcze raz zagram Penny. Przebranie na święta z Brawl Stars. Kubiksa może zaprosimy. Nie. Gramy. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Jezu, jaki... Dobra, weź tego parkiupsa. Dobra. Dobra. Bez. Dobra. O kurde! Soczek, soczek ma, soczek ma. Dobra. Już nie ma soczku. Soczek mu już się kończy. Mu się so, soczek skończył. O Jezu, bym odcinek skończył. Nie. Wszystkich wesołych, wszystkim wesołych świąt. Lub Brawl świąt. Jeśli gracie w Brawl Stars. O, jaki double kill! Jaki double kill to był. To był double kill kompletnie. Ło! O kurde! Ale mnie zaskoczył. Dobra, dawaj ulta, ult, ult, ult. Kurde! No, i tak dobrze. Mm, no. Ja kończę ten odcinek. Trzymajcie się, papa.